Hej, hej, siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z This War of Mine. Kładzimy wszystkich, którzy nie wypoczęli niestety do łóżka. I czytałem w komentarzach, że podobno palenie w piecu nie jest wymagane za dnia. Ej, czemu coś nie położyłaś? Pal... Nie potrzebuję więcej snu, aha. A to ty jesteś zmęczona, dobrze, przepraszam. E, niepo-, niepotrzebne jest palenie za dnia, bo za dnia oni i tak się nie mogą pochorować. Zdawało mi się, że jest inaczej, no ale mamy leki i na wszelki wypadek ich będziemy leczyć i sprawdzimy, jak to będzie działać. Tymczasem zrobimy sobie oczywiście warzywka. Czy ja mam jakieś wytrychy? Mam aż cztery wytrychy, ale przydałoby się zrobić piłę. Przydałoby się zrobić piłę, ale to zrobimy sobie troszeczkę później. Mamy jedną lokację, którą bym chciał zwiedzić, której jeszcze nie odwiedziliśmy. Mam nadzieję, że mi się uda ją odbić tak jakby. Okej, jesteście głodni, ale jest dzień dwudziesty szósty, dzień parzysty. W sumie jakby tak policzyć, to my tego jedzenia mamy na minimum dziesięć dni do przodu. Zróbmy sobie również e, filtr. Mam dwadzieścia siedem opału, więc nie jest źle. Zróbmy sobie też filtr. I zróbmy trochę wody. Okej, super. I wodę. E, tak. Dobra, a jak zobaczmy, czego one, oni potrzebują. Jest miejscem, gdzie możemy się przez chwilę zapomnieć o wojnie. Zabito deskami. Dobra, właśnie. Być może trzeba będzie się zająć w kolej-, kolejne jakiekolwiek upgrade'owanie naszej kryjówki. To jest chyba założenie drzwi tych lepszych, tak mi się wydaje. Tak też się postaram to zrobić. Zobaczmy, co w radiu. Od samego początku. Jest zimno. Słychać muzykę klasyczną. Całe miasto cierpi. Wzrosła liczba ofiar. Jakaś tam muzyka. Mamy godzinę jedenastą. Tak naprawdę nikt nas nie odwiedził. Więc yy, kończmy ten dzień. Kończmy ten dzień. Nie mam już chyba tutaj więcej co, co zrobić. Przynajmniej na razie. Chciałbym zwiedzić jedną miejscówkę i dopiero później się zabrać za tworzenie jakichkolwiek rzeczy, które mogłyby się tam przydać. Na razie mam nóż, bo chcemy iść w dość niebezpieczne miejsce. Aha, no to może tak, e, może napalmy tutaj, jak zaczynamy noc, to żeby na noc na wszelki wypadek było już nahajcowane, to niech będzie nahajcowane. E, koniec dnia w takim wypadku.
I w-, odwiedzimy sobie ruiny willi. Tutaj jeszcze nie byliśmy, tak samo jak w posterunku wojska, ale posterunek wojska może jeszcze poczekać. Najpierw odbijemy sobie ruiny willi, bo to jest, mówi się, że grupka dezerterów wybrała ją na swoją kryjówkę. Mogą być niebezpieczni i podejrzliwi wobec obcych. Takie jak konserwy i wojskowych racji. Niebezpieczeństwo. No dobra, mam nadzieję, że jeżeli ich zaszlachtuję, to stan ich się nie pogorszy, w sensie będą mieli to gdzieś, zwłaszcza Arika, bo Arika w tym momencie jest smutna, więc jest to problem. A kurde, pomagaliśmy komuś, dlaczego ono... Ach, no nic. Dobra. I bierzemy oczywiście tylko nóż, wyposażymy się w tylko w nóż i mam nadzieję, że to wystarczy. Później, jeżeli wyklirujemy tą lokację, to, znaczy oczyścimy tą lokację z bandytów, to będzie, to mo- możemy iść i tam porąbać wszystkie rzeczy na opał. No dobra. Także może od razu z grubej rury zobaczmy, co tutaj mamy. Żołnierze. Żołnierze nie są akurat dobrymi typkami w tej grze. Mhm. Teraz ktoś tutaj przechodził, tak? Dobra. Ups. Ktoś tu się zbliża. Tak, idzie tędy. Nikt mi za niego nie zapłacił. Ostatni też umarł. Widzieliście tę rozmowę? Zabiłeś go? No niestety, ale nie jest to chyba dobra rozmowa, co? I raczej są to źli ludzie. Zaszlachtujmy go w takim razie. Ciach, ciach, ciach. Oczywiście przeszukajmy. Dobra. Zamknijmy, że na wszelki wypadek jak będą tutaj wychodzić, to nie będą go widzieć. Ja sobie to wszystko pozbieram może innym razem. Na początku chciałbym tej nocy ich z-, głównie, yy, tutaj wybić. Więc może to też zróbmy. Otwórzmy tu drzwi. To z tego prostego powodu, że teraz bym chciał zrobić tak. Cyk. I on usłyszy hałas. Przyjdzie sprawdzić tutaj. Ja bym chciał go jeszcze wyżej tym hałasem pociągnąć. Jakbym miał siekierę, to pewnie bym porąbał na przykład to. Znaczy próbował rąbać. A, idzie na dół, na górę, tak, dobra. Nie, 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 nóż, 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 nóż. Kurde.
Nie przyszedł tak blisko tutaj, że mogę na niego wyskoczyć. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Bo teraz jak za nim pójdę, to on może, wiecie, się odwrócić, nie? O, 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 może teraz podejdzie. Tak bliżej. Okej. I teraz ten powinien tutaj przyjść również. I będziemy mieć ich z głowy. Połowę nocy. Super. Znaczy super. Nie wiem, czy tak super, kurde, bo zabijam... Nie, no raczej winnych ludzi. Po ich rozmowie można domniemywać, że są winni. Więc może tutaj nie ukrywajmy tego, że są winni. Eee, zrzućmy to wszystko w jedno miejsce. Postarajmy się to zrzucić wszystko w jedno miejsce. I mam nadzieję, że w przyszłym noc przyjdę tutaj z siekierą, porąbię wszystko i wezmę sam opał. Nie tyle drewno, co opał. Bo opał stakuje się faktycznie na jednym slocie cztery takie opały. A, a drewno tylko dwa. Ojej, nie to. Dobra. Tutaj zamknięte, czyli wytrych nam będzie potrzebny. Czyli przyjść z łomem jeszcze, okej. Najlepiej z łomem, bo jeżeli coś będzie jeszcze do otwarcia, to najlepiej łom. Okej. Zejdźmy sobie niżej. Lodówka. Konserwy. Okej. Tutaj wyjście. Dobra, cyk. Co sprawdźmy tutaj. Czyli na górze jeden wytrych by się przydał na pewno. A to chyba bezpieczniej z łomem przyjść, co? Śmieci, dobra. Drzwi zamknięte, czyli kolejny wytrych nam będzie potrzebny. Z tej strony też będzie pewnie zamknięte. A, i tutaj ta piła. I tutaj piła, czyli najlepiej piłę, łom. I tak naprawdę tyle, nie? Pił A, piłę, łom i, i tom. I siekierę, kurde. Chyba że na początku przyjść bez siekiery, pozbierać to, co tutaj jest normalnie. A później z siekierą przyjść, bo tak faktycznie siekierę nosić ze sobą no tak ni w oko, no bo jak tak porąbiemy. Chyba że jednej nocy porąbać już wszystko, a później tylko pozbierać, nie?
Co wy na to? Nie wiem, jak będzie najbardziej optymalnie teraz, kurde. Nie umiem za bardzo się skupić nad tym. E, Okej, dobra, co nam będzie potrzebne? Kurde, kamizelki kuloodporne. Mm, to będzie na ewentualny deal. Jakby zachorowali, to oczywiście leki, konserwy i to też może być dobre. Mm. No i tak naprawdę, kurde, ale to też będzie spoko. Dobra, leki te takie lepsze sobie zostawmy. Sobie wezmę tak. Okej, dobra, super, to wrócimy tutaj. I teraz tak się zastanawiam, wezmę siekierę, porąbię. Dobra, wezmę, albo inaczej, wow, wezmę dwa wytrychy zamiast łomu, to nam się zużyją i będę miał wolne miejsce w ekwipunku. Wezmę siekierę, porąbię wszystko, będę miał już przygotowane. I piła też nam się zepsuje po otwarciu jednych krat, więc nie jest źle. Mam nadzieję tylko, że w nocy się nic nie wydarzyło. Mam nadzieję, że nikt nie będzie smutny za to wszystko. A, Emilia się chyba zaczyna kiepsko czuć. Ty shit. Niedobrze. Emilia, to od razu podejdź sobie, weź zjedz konserwę. Już nie będziemy czekać na to. Chociaż mówiliście, że ich statusy nie mogą się zmieniać podczas... Mm, aha, o nie, już nie jest, nie jest smutna. Wyniósł mnie z miasta, szedł przez całą noc z przerażonym, przerażonym tłumie. Ojciec niósł mnie przez całą drogę. Pojęcia nie miałam, skąd ten stary alkoholik wziął siłę. Świt przyszedł, a on wciąż mnie niósł. Gdy dotarliśmy na miejsce, po prostu padł na kolana i umarł. Zawsze będę pamiętać ostatnie słowa, które wyszeptał. Dobra, yy, kochany Bruno, czy ty mógłbyś zrobić jedzonko? Bym był wdzięczny. Tak. Mm, ty zaraz pójdziesz spać. Emilia, jak jesteś lekko chora, to oczywiście weźmiesz sobie te leki i położysz się spać. Mimo że za dnia podobno nie można tutaj zmienić jej e, statusu, to jednak warto. Okej, to w takim razie Bruno, ty się weź tutaj najedz i się połóż tutaj na dole. Dobra, czyli tak, e, Emilię mamy najedzoną, zmęczoną dojdzie do siebie oraz lekko chorą bierze leki i dochodzi do siebie. Ty jesteś zmęczony, ale też śpisz. E, ty jesteś głodny, więc będziesz... A, podejdź już od razu zjeść. O, na dole się coś złapało. To podejdźmy.
Okej, podłóżmy coś jeszcze. No, dajmy tam to mięso. Zrobimy sobie tak. Ty wracaj do łóżka. O, jest i pan kurier. Jest i pan kurier, ale pan kurier niech sobie poczeka na chwilę. Dlatego, że ja teraz chcę zrobić tak. Po pierwsze, mm, filtr. Zróbmy jeden filtr. Ile mamy wody? sześćdziesiąt dwa. Powoli się to tam... Okej. I teraz tak, zróbmy sobie piłę. Wytrychy mamy. Siekierę również mamy, chociaż siekiera w takim stanie, no nie jest dobrym. Dobra, to czyli weźmiemy od razu siekierę. I ile porąbiemy, tyle porąbiemy, najwyżej później się weźmie, zrobi jeszcze jedną, nie? Marika jest też gło... O kurde. Ajajajajaj, źle zrobiłem. Nie możemy sobie zrobić w tym momencie wody, z tego względu, że nie mogę podejść do kuchenki. Eee, shit. Nie możemy podejść do kuchenki, bo jest teraz jeszcze jedno jedzonko do, do wzięcia. Dobra, sprawdźmy od początku. Temperatury wciąż są bardzo niskie, z oblężonym pogromem coraz trudniej o drewno opałowe, ludzie zbierają wszystko, co się da. Kolejne akty okrucieństwa ze strony wojska. Dziś rano pocisk moździerzowy eksplodował w Pogoren na zatłoczonym targowisku, zabijając i raniąc wiele ludzi. No. Dobra, czyli jest okej. Kto tam wstał? Roman wstałeś, tak? Czyli masz już fajny status. Arika, ty jesteś zmęczony. Dobra, no to w takim razie pohandlujmy. Pohandlujmy. Teraz tak, co byś ty mógł nam zaoferować? Co ja bym mógł ci dać? Ile mi dasz za... Nie wszystkie kamizelki. Dajmy na to, że bez jednej. Albo może inaczej. Mam na razie do oddania pistolecik. Co ty na to? Karabin szturmowy. Proszę. Świetnie umowa stoi. E... Kurde. O kurde. Widzę, że on jest bardzo hojny w takim razie. Nic z tego, musisz się bardziej postarać. No tak też myślałem.
No kurde, świetnie umowa stoi. Hmm. Może to za dużo? Co byś mógł mi dać innego jeszcze, bo nic innego, kurde, od ciebie nie potrzebuję. Chyba zrobić tak po prostu. Tyle. Okej, niech będzie, zgoda. I teraz tak, co jeszcze, co jeszcze? Składniki lekarstw, powiedzmy. Nóż jest... Nie, nóż to nie oddamy. Strzelbę też nie. Karabin z celownikiem. No nie, ale dajmy jedną... Tą. Cholera, imponująca oferta. No proszę, proszę. Jakbym to odrzucił. Chyba sobie żartujesz. Nie wszystkie. Shit. Ja pierdzielę, no ej, no wszystko się zgadza. Super, ale to w takim razie ta kamizelka jest tak wartościowa. Masakra. Mm. To może strzelbę. O właśnie. Już tutaj inaczej zagaduję. No ale nie mam co innego im dać, tak żeby się... O, cholera, imponująca oferta, o właśnie. Bardzo hojnie z twojej strony. Kurde. Zróbmy tak. Okej, zgoda. I jeszcze mam jedne składniki lekarstw i bym chciał za to to i to. Nic z tego muszę się... Aha, dobra. A tak? Też muszę się bardziej postarać, tak? No i co byś był zainteresowany? Na przykład kostką cukru. Dwoma, trzema. Świetnie umowa stoi. Pięcioma kostkami cukru będziesz zainteresowany, tak? No dobra, niech ci będzie, bo in-, wszystkie inne będzie za... Coś jeszcze masz dla mnie? Nic. No te trybiki mi tak średnio potrzebne. To, to mam wszystko inne, więc nie, dziękuję. Dziękuję ci serdecznie. Zamkniemy sobie tutaj drzwiczki. E, w takim razie wszyscy pojedzeni, wszyscy wypoczęci, no tylko Emilia jest chora na lekach, niech sobie śpi. E, a w takim razie, kurde, Arika, może zrób te drzwi wzmocnione, co, co wy na to? Może zróbmy, kurde, te drzwi. Zróbmy, a co? Będzie im troszeczkę bezpieczniej na pewno.
Ile one się robią? Eee, nie tak długo. Dobra, czyli mamy tak. Mamy wytrychy, mamy to i mamy siekierę. Dobra. Dobra, dobra. Czyli w takim razie woda. <laughs> A jak ja bym ten śnieg, więcej tego śniegu pozbierał, bo jak mi... Bo teraz tak, zauważcie, że jak śnieg zbieram, to o wiele szybciej mogę stworzyć wodę ze śniegu, nie? O wiele szybciej ze śniegu mogę stworzyć wodę. A jak wkładam te filtry do deszcz-, tej deszczówki całej, to muszę czekać określony czas. Dobra, napalmy tutaj, żeby oczywiście Emilia miała ciepło. No i okej, mamy trochę tych śnieżynek. Możemy coś wykminić. Patrzcie, my mamy trzynaście, trzynaście stopni, a napalone mam full. Także what the hell. Okej, dobra, zamknijmy. Spoko. I koniec dnia w takim razie. dwudziesty ósmy. E, bierzemy tych. Nie, ty śpisz w łóżku, ty czuwasz i ty czuwasz, a my ruin do, wracamy do ruin willi. Przygotujmy się i oczywiście tak, to, to i dwa T. Okej. Mam nadzieję, że nie, nie zapomniałem o niczym. Ale chyba nie. Dobra, no i go. Lecimy od razu. Nie było nic. Tu możemy, możemy coś porąbać już, ale to może zaraz. Zejdziemy sobie na dół i otworzymy to. Szuruburu, szuruburu. Mam nadzieję, że się wyrobię, kurde, w tą noc ze wszystkim, żeby pościągać w jedno miejsce. Oby. No naprawdę? O fuck, ale shit mi tutaj dali. Myślałem, że tu będzie zakratowane coś wartościowego, a to jest jedno wielkie gu, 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 gu. Pienko. No dobra, może tutaj coś będzie, co mnie zainteresuje, co? Nie! To pewnie właściciel domu biedeczko najwyżej umarł z głodu. Serio? Chcecie mi powiedzieć, że... O, no nie. Straszne. Dobra, co tutaj mamy w takim razie? Ja sobie to może pozrzucam po prostu. Ej, kurde, bo mi się powoli yy, psuje ta siekiera, znaczy powoli, no, nawet powiedziałbym, że nie powoli, a bardzo szybko. No ale dobra. W takim razie siekierę mam tutaj już, ej, na dwa razy. Albo to był jest ostatni, albo jeszcze będzie jeden.
Będzie chyba jeszcze jedno rąbanie i tyle. No. A ewentualnie dwa. No, jeszcze siekiera wytrzymuje. Także trzeba będzie tu chyba przyjść jeszcze z jedną siekierką. Dobra, mhm. Na dół. Cyk. Jak sobie to porzucamy wszystko w jedno miejsce, to powinno być ok. Idźmy górą w takim razie. <clears throat> Przepraszam. Aha, tu mamy te wszystkie rzeczy. Dobra, no to je sobie też zniesiemy tam, tylko otworzę tu. Sobie zniosę w to centralne miejsce, będę miał o wiele szybciej, szybszy dostęp do tego. A w środku mamy coś. Zaraz tutaj przyjdziemy zobaczyć to coś. Tylko sobie to zniosę tutaj. Ej, czy mi się wydaje... Aha, no tak, bo jeszcze ostatniego razu nie wykorzystałem tą siekierą. Dobra, wracamy na górę. Tylko nie mówcie mi, że to jest zamknięte. Tak, to jest zamknięte. Jeszcze raz tutaj będę musiał przyjść z wytrychem. No, przynajmniej tyle wiem. Dobra, zepsute coś. No ciekawe, czy jak ja bym na przykład rozbił, jak coś tam w środku jest, to czy to też, roz-, co było w środku, będzie dostępne po e, rozwaleniu tego. O, właśnie siekiera się zepsuła. Przykrość so much. Okej. I w takim razie przychodzimy tu jeszcze z jednym wytrychem i z jedną siekierą. Nie wiem, czy się opłaca, w każdym razie tak tutaj zamierzam przyjść. No bo faktycznie, kurde, ten, ten opał ilości cztery. No takie dwa opały, trzy, znaczy dwa sloty opałów trzeba wziąć z jednej nocnej wyprawy. Aha, na dół, na dół. Zobaczmy, co jest tutaj. Trzymamy, yy, to chyba list z żądaniem okupu. Trzymamy waszego syna w jego własnym domu. Jeśli spróbujecie go odbić, a go, to go zabijemy. A jeśli go nie podrzuci, nie podrzucicie kasy, to zabijemy go powoli. Więc lepiej się pospieszcie, dziesięć tysięcy inaczej zginie. O, to frajerzy. Dobra, i tu było zamknięte. I tu już obchodzimy wszystko. Dobra. No dobra. Czyli mamy wszystko w jednym miejscu, oprócz tych rzeczy, których jeszcze nie udało nam się porąbać. Czyli jest okej. Yy, dużo drewna.
To weźmy. Są te zepsute rzeczy. Zastanawiam się, czy warto je brać. Ale one chyba będą na deala dobre. Na deala będą dobre. Tak samo jak proch strzelniczy albo to. Okej. Niech będzie. Jedzonko nam się tam robi. Jedzonka mamy sporo. Także myślę, że sobie spokojnie damy radę. Tu jeszcze będzie można wpaść do wyjścia w takim razie. Roman wrócił. W nocy coś się działo. Dzień dwudziesty ósmy. Kurde, zaatakowano nas. Ktoś próbował nas okraść. To była banda niebezpieczna, udało nam się przepędzić. No i super. Jesteś zmęczony, tak? No to się połóż. Ty jesteś głodna, to nie jedz. Ty jesteś zmęczony, to się połóż. Ty jesteś zmęczona i głodna. Dobra. Okej, czyli status chorej jej o, zniknął. I bardzo dobrze. Wrzućmy w takim razie coś tutaj do pieca. Niech się pali. Nawet za dnia. A co? Burżujstwo. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę oraz zostawcie komentarz. Będę bardzo wdzięczny. I widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie. Pa, pa.